Cześć, tu Ania.
Cześć, tu Przemek, jestem szefem kuchni w cukrowni Żnin. W kolejnej edycji będziemy dla Was przygotowywać ramen po pałucku. Przygotujemy dzisiaj dla Państwa ramen. Jest on dość w sumie nietypową nazwą u nas w cukrowni Żnin, dlatego że to jest ramen po pałucku, czyli nietypowy. Przedstawię kilka produktów, na których będziemy bazować. Ramen różni się o tyle, że to jest tak naprawdę zupa, którą jemy.
Ale jaka bogata zupa.
Dokładnie tak, jak mówisz, Aniu. Dlaczego powiedziałem, że ala pałucki? Dlatego, że jest w formie makaronu, czyli nie ma tak naprawdę dużo wywaru. W cukrowni zjecie Państwo mili z polędwicą
Wołową?
wołową, dokładnie.
Dobrze trafiłam. Znam się na mięsie.
Mamy również sezam prażony, jajko marynowane w sosie sojowym. No i jak dla typowego ramenu przystało, makaron ramen, który też dostaniecie, nie używamy, nie robimy go sami. Można go kupić w każdym sklepie spożywczym, dodam, że lepszym. Ok, przechodzimy do przygotowania naszego ramenu ala po pałucku. Głównym składnikiem, tak jak wspomniałem wcześniej, będzie polędwica wołowa, która jest wcześniej marynowana w sosie sojowym, czosnku.
Tak.
Aniu, podasz mi polędwicę wołową.
Proszę bardzo.
Przesmażymy sobie ją. Ok, także mięso mamy już przesmażone.
Tak.
Teraz zabierzemy się do pokrojenia naszych warzyw. W tym naszym ramenie po pałucku w cukrowni używamy papryki, boczniaka królewskiego i pak choya.
Pak choi.
Tak, chińska kapusta.
To ta kapustka? Chińska kapusta.
Tak, dokładnie. Tak, chińska kapustka, też dostępna w normalnym sklepie, na co dzień można ją sobie zakupić. Przesmażymy jak najbardziej.
Fajna, mogę pokazać? W przekroju wygląda jak cebula.
Ma bardzo fajny, intensywny smak.
Delikatna.
Pokroimy sobie wszystko w słupki i znowu zaczniemy przesmażać razem z mięsem, które wcześniej było już przesmażone.
Fajnie, lubię takie dania, gdzie wszystko wrzucamy do jednego tak zwanego kotła.
Tak zwane danie jednogarnkowe.
Jednogarnkowe i sobie na szybko przyrządzamy.
Przesmażamy to razem z mięsem. I tyle. Ok, także już mamy przesmażone warzywa razem z mięsem. Teraz w następnej kolejności zagotujemy sobie wodę i wrzucimy tak naprawdę na chwilę ten makaron, bo on już jest wstępnie przygotowany. On nie potrzebuje jakby czasu.
Faktycznie, on jest ugotowany, jest miękki.
Tak, on już jest taki jakby al dente, także on potrzebuje tylko nabrać temperatury. Dorzucimy go do patelni razem z pozostałością, co mamy na patelni i dodamy wywar i będziemy zbliżać się ku końcowi naszego przepisu.
Dobra.
Ok, nasz makaron nabrał ciepła, możemy sobie przerzucić go na patelnię. Tak jak wspomniałem, on już jest wcześniej przygotowany. Nie musimy go zagotowywać nie wiadomo jak. Teraz sobie razem to weźmiemy, już przesmażymy razem z wywarem.
No już teraz wygląda doskonale.
Ten wywar będzie musiał się trochę zredukować, także za chwilę pewno sobie go będziemy redukować. Od 5 do 10 minut w warunkach domowych. No i później tak naprawdę będzie już tylko kwestia nałożenia.
Świetnie.
Ok, w takim razie już mamy zredukowany nasz wywar do ramenu. Mamy tak naprawdę na finiszu nasze danie. Z tego, co posmakowałem wcześniej, brakowało nam trochę szczypty soli. I tak naprawdę będziemy mogli sobie go nałożyć na talerz i wykończymy sobie na samym końcu właśnie jajkiem, które możemy pokazać Państwu, marynowanym w sosie sojowym i kombu, czyli to są glony.
Aha. Jajeczko. Tak.
I na sam koniec wykończamy jeszcze tylko szczyptą sezamu.
Ale szybko nam poszło faktycznie.
Jest to bardzo szybkie, fajne, proste danie do zrobienia w domu. Jedynym jakby ciężkością tego dania jest sam wywar, który niestety zawiera trochę czasu, ale można go też zrobić, jak ktoś chce przyspieszyć na jakimś szybkim rosole i dodać kilka ciekawych przypraw. Dekorujemy jajkiem, które było marynowane i wykończamy sezamem.
No tak, nie wyobrażam sobie prawdziwego ramenu bez jajka.
Także mamy już, proszę bardzo.
Jeszcze trochę sezamu, bo ja bardzo lubię.
Także mamy ramen a la pałucki, tak jak wspomniałem na samym początku, nie ma on nic wspólnego z normalnym ramenem, czyli zupą. Mamy trochę wywaru i sam makaron. Także myślę, że możemy zaprosić do cukrowni Żnin
Wygląda doskonale. No i oczywiście pachnie.
posmakować.
No to cóż, my zaraz sobie spróbujemy, a Tobie bardzo dziękuję i również zapraszam do Cukrowni Żnin.
Dziękuję również. Zapraszamy.